W dzisiejszym odcinku udaliśmy się do Action, aby sprawdzić, czy są tam jakieś fajne zabawki.
Przetestowaliśmy je, żebyście wy nie musieli. Pozdro.
Po paru tygodniach w zalewie ewoluował w sposób <laughs> następujący. Galareta, ty.
Kamera.
Akcja.
Action.
Zabawki z Action. Dzisiaj się pobawimy.
Zabawki z Action.
Tak samo, byliśmy na zakupach w Action. Dodatkowo to było w Łodzi.
Action w Łodzi to jest stan umysłu i nie chodzi o sklep, chodzi o klientów.
Nie. Ej, to fakt, no.
Nie powiem się. A to nie o to ci chodziło?
Dziwni byli, kurwa. To były NPC-ty.
Myślałem, że z tego się zaśmiałeś. Jeszcze nie powiem, co kto zrobił tam w sklepie.
Kto się zjebał? Stoję w kasie, jest ścisk jak i ktoś się zjebał w samym środku. Kto się zjebał?
Zacznijmy odcinek.
Ty masz piłkę taką, ona jest...
To jest zajebiste.
Mówiłeś, że jest jakaś giga, kurwa, odbijająca się piłka do kosmosu.
To się nazywa Super Bouncing Ball.
Giga, bo... No i ona się super odbija? Ja kiedyś kauczukową obraz zbiłem, to tego nie zrób, dobra?
Ona się podobno super odbija. Najpierw ją upuszczę.
Powiedz, czy do sufitu doleci.
Najpierw ją upuszczę po prostu.
Upuść z wysokości 1,70 m, no.
100. 2 metry to gdzieś tyle, nie?
2 metry to tyle, no, gdzieś będzie.
Dobra.
Z 2 metrów, no. Nawet nie wraca do ciebie, myślałem, że wróci, że się nawet wyżej odbije, no ale... O kurwa, ty to jest karton gipsu.
Nie, jak się mocno rzuci, to... Jak się mocno rzuci, to się odbija.
Pokaż, bo chcę przetestować na swoją opinię. Ale kurwa, siedzi łapa, co? No tak myślałem, siedzi mi psycha, kurwa.
Nie, odbija się spoko, odbija się spoko.
Szczerze, kauczukowa się lepiej odbija, ale ta jest większa, więc jest fajna nawet. Myślałem, że to będzie działać tak, widzowie, że jak z tej wysokości upuszczę... O, widzisz, nie wraca do ręki, że ona jak odepchnę, to nawet też nie wraca.
To, że będzie lepsza, nie? No tak lipnie się odbiła.
Myślałem, że tak jak na tych filmikach właśnie na TikToku są takie filmiki, że kolesie upuszczają piłkę i ona tak błąk i tak reverse wraca, nie?
No.
Tak, no spoko, ale nie wiem, jakby to 5 zł kosztowało, to może bym se dla beki wydał, no.
No, jest to średnie. No nie nazywam tego Skyball, jest to po prostu zwykła piłka. Ma ciekawy kształt, ale to nawet nie są dziury, tylko to jest taki nadruk.
Kółkopter, kurwa.
To będzie fajne, zrobimy wyścig dronów.
No, a ile to lata? To w ogóle lata, mi się wydaje, że to nie będzie latać, ale okej.
Mi się wydaje, że będzie. To tak ma być?
Wątpię, że to będzie latać. Znaczy to było moje marzenie, żeby mieć taki w dzieciństwie, tylko w sklepie chińskim, w Chińczyku tak zwanym, u mnie za dzieciństwa właśnie takie były za 120 zł.
To tak ma robić?
No, lataj tym kurwa, nie. O ty chuj.
Ja nie robię, to samo się robi! <laughs>
Na łeb ci to leci. Psychopato.
Kurwa, sam poleciał, ja nie chciałem. Dobra, muszę gadać telefonem chyba.
Czyli to lata tak jak dron. Ale nie mam pamięci, musisz mi swój dać, bo zobacz, brak pamięcia.
Czekaj.
Kurwa!
No nie, to nie ja! To nie ja!
Weź to ode mnie, kurwa!
To nie ja! Ty się nie da sterować!
Many! No leć do góry.
Czekaj, to jest bok, a to jest do góry?
No many.
Nie mogę.
Psychopato! Co on się tam, co on tu robi?
Weź go, no patrz, to spróbuj, masz. Tym się nie da sterować, to jest zjebane. No patrz.
Może te śmigła trzeba rozłożyć, no działa.
No i poleć, steruj nim.
No i co? No da się w miarę.
Ty jesteś mądry, bo ty masz pilota na drona, a ja nie mam.
Właśnie nie mam takiego pilota, tylko latałem na symulatorze. Właśnie tu nie ma skrętu lewo-prawo, to jest masz góra-dół.
Nie da się tego stabilizować.
No nie da się, on nie ma stabilizacji, no. On lata jak chce chyba. Bo to lewo-prawo.
No mówię ci, że nie da się sterować.
Lewo, prawo nie sterujesz tym, nie?
On się pierdoli.
No i się rozjebał.
No jako wiatrak może służyć, bo lewo, prawo faktycznie nie trybi, no nie.
No w ogóle nie.
No, to da się tylko w górę, w dół tym latać, tak właściwie.
A czemu to się nie kręci?
No tak na beki jest, nie?
Dziwny helikopterek, no nie jest taki, nie jest to dron.
Młody dron, kurwa. No i kurwa, jak to mówią, jaja jak chuj. A nawet jaja większe od chuja.
To jest duże, to jest duże.
E?
I co tutaj z tym jajem? Tam jest dinozaur, który rośnie 40 centymetrów.
<laughs> Ja pierdolę, to dużo. Ale co się z tym robi?
No nie wiem, otwiera się go.
Many.
Jego do basenu by się przydało wrzucić.
Ale jajko.
Czy to jest tak, że to jajko trzeba z całości do wody wsadzić? Tego się nie otwiera.
No nie.
Ja myślałem, że to się otwiera, a to trzeba po prostu...
To trzeba w całości. Nie.
Jajko się wrzuca do wody w całości i ono się wykluwa z tego.
W całości. Ja pierdolę, to do zlewu to wrzucę. A czemu 48 godzin?
Full size, żeby do full size'a on się zrobił, musisz mieć go w wodzie 2 tygodnie.
Nie no, pierdolisz.
14 days, no jest napisane.
Ja pierdolę, kto ma tyle czasu w życiu?
A może to rozjebmy to jajko i to bez jajka dajmy.
No właśnie.
A czym to rozjebiesz? Masz młotek?
No.
To dawaj młotkiem rozjebiemy. O kurwa, rozjebał się!
Zostaw. I co?
<laughs>
Dawaj, no bo każdy widział przecież chyba, jak działa coś takiego, bo to działa ta zabawka tak, że faktycznie ją trzymasz w wodzie i ona się namącza wodą i to się... No jest ten dinozaur.
O kurwa, nogę mu jebałem chyba, nie.
<laughs> No to będzie niepełnosprawny.
Dobra, i teraz to i to możesz dać, to będzie łatwiejsze, patrz.
Ciężkie jest to jajko, ten plastik, co się namącza.
No, a ten dinozaur jest taki, patrz.
No i co, on też się namącza wodą? Ta, on jest plastikowy, czyli on też się namącza wodą.
On zajebiście pachnie.
Takim plastikiem, taką gumą z plastikiem.
Zajebiście pachnie. Zjadłem to, tak. Dobry pomysł był, bo teraz mi już takiego dużego wiadra. Znaczy tak.
Teraz nie musi się to rozmoczać, bo to dla dzieci jest taki efekt. My jesteśmy kurwa dziećmi, żeby się bawić takimi rzeczami.
No, tu nawet widać, że jest dotąd by się to rozjebało i tu już by się nie rozpierdoliło, patrz, bo tu jest połówka jajka, widzisz?
On tu ma. Taka misa, nie?
<laughs> No.
<laughs> No, taka misa.
No.
Dawaj go do wody. Ja nie wiem, gdzie mam wiadro, kurwa. Szczerze, najlepsze co na ten moment znalazłem, to taki pojemnik na popcorn.
Ja pierdolę.
Jeżeli on się w tym nie wykluje, to będzie niepełnosprawny, no najwyżej.
Dobra, no to zobacz, tu jest woda, jest dinozaur.
No jest woda i wrzuć go chlub. Ale to jako by się tu zmieściło nawet. A więc ten skurwysyn po paru tygodniach w zalewie ewoluował w sposób <laughs> następujący. <laughs> Ja pierdolę, jak to wygląda. Jeją kury. Ja pierdolę, galareta, ty. No taki T-Rex wyszedł trochę, nie? No co mam powiedzieć? No, nie miał odpowiednich warunków do rozwoju, prawda? To jest jego kita, tak zwany ogon. Jest on sporych rozmiarów i cały czas leżał w ten sposób w wodzie, dlatego przód się trochę nie rozwinął, jak można zauważyć, ale powinien być on pewnie jakichś sporych rozmiarów, skoro kita jest taka, ty, no to powinno być kurwa gigantyczne, tylko gdzie mam to w wannie trzymać? Pota jebana na manę.
O!
Co to robi w ogóle? Co to jest?
Jest to Magic Potion dla dziewczyn, tam w środku można zrobić slajma z tego.
Jak to otworzyć?
Nie otworzysz tego? Kurwa, jak to ma dziewczyna się tworzy?
Jak to otworzyć? Mamę prosić, żeby otworzyła.
Pociągnij.
Nie, to chyba tak nie działa.
Jak to kurwa otworzyć do chuja?
Zaraz to wyjebę, bo jeżeli to się okaże skamem, to i pierdolę to.
Aha, tego się nie otwiera tak.
A jak?
Pewnie się zrywa tą naklejkę, tak jak to robisz.
No tu jest taki zryw.
I to się otwiera w połowie pewnie.
No nie, no nie da się tego jeszcze otworzyć, ale to jest skam.
Jak nie?
Ja myślałem, że to ten... Nie, dobra, to już mnie oszukali, w chuju mam ten item.
Otworzyło się, brawo.
Ja pierdolę, to niezła butelka z potionem.
Dobra.
A tu są jeszcze takie butelki na manę, kurwa, na HP.
Tak.
Ja pierdolę, co to za różdżka, kurwa.
Zaczarujesz mnie? To się kleje tutaj.
O, szybko. Co to za woda?
Dajesz wodę. Sikam tutaj. Dobra, i teraz tak. Teraz do tego trzeba dodać takie coś. To jest pianka do golenia, bo slajma się robi z pianki do golenia.
Bez kitu, smakuje jak pianka do golenia.
Dobra, i teraz tak. Trzeba różdżką wymieszać.
Z różdżką, kurwa, to jest dla...
Tak, tak jest napisane. Jest napisane tak, w tym czasie wypowiedz zaklęcie.
Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary.
<laughs> Takie zaklęcie powiedział ktoś kiedyś, no.
Spoko zaklęcie, no.
Teraz trzeba wsypać te duże kulki, tak? Masz takie coś.
Ale to się klei. Nie no, trzeba to wyrobić, kurwa, już się nie klei, o.
Fajne.
Zajebiście jest. Ekstra. Dobra, ładnie pachnie jak mój tata po kąpieli, no.
Jeb go tam do środka. To jest kurwa. Tak to wygląda, gaś to.
Fajny, Spider-Man <laughs> się na to spuszcza?
Weź teraz wsyp ten proszek, co tam miałeś do tej dużej miski.
Z sieci? Nie no, serio?
No tak, i zalejemy wodą i też zrobimy drugiego slajma. A, bo to można tak pchychać tutaj.
O, pokaż, fajne to.
<laughs> Nagle się spodobało, koledze.
No fajne te slajmy całe.
<laughs>
Pokaż, jakbym tak wyobraził sobie, że wkładam tu palec, to włożyłem palec, no. Ej, ten stół jest zajebisty.
A teraz wsyp tutaj to.
Nie zasłaniaj już.
Dobra, i czekamy te 5 minut.
Ej, to wygląda jak mleko.
Minęło jakieś 6 minut.
To doktor Oetker, kurwa, przepis na kopiec kreta.
Tam gdzie druga leci.
Widzowie, śmietana się <laughs> zgęściła. Widzowie, no
Takie rzeczy.
takie się stało. No to się robi lepiej.
Ile będzie to jeszcze miętolił, kurwa, między jajami. Chcę przejść dalej, po prostu mam dość tego slajma jebanego.
Wiem, ja myję ręce spermą. <laughs> Kurwa, powiedziałem to słowo. Przepraszam.
No i zajebiście. No i tak to wygląda taka zabawka zajebista, co?
<laughs> Ekstra.
3 dychy w pizdu.
Dobra, many, ty to chciałeś, to się baw.
Ja to chciałem, to jest fajne.
No podobno tak. A co to robi?
Generalnie polega to na tym, że tutaj macie taką planszę, możecie sobie to odpalić. I to jest gierka.
O kurwa, co to za dźwięk? O, wybuchło.
Aha, to się klika! Zajebiste to jest.
Serio?
No, mega satysfakcjonujące to jest.
Zabawka dla downów.
To patrz teraz, weź to do ręki, zrób to.
No dobra.
Wyłączyło się.
Ole kurwa faza, many.
No i puśnij to z tyłu.
No. No i fajne.
No, <laughs> mówiłem ci, że przyjemne w chuj.
Wiesz dlaczego to jest fajne, widzowie? Bo to nie jest tak taki gówno kliker, to działa tak, że tak przyjemnie się to klika w chuj.
Tak. Przebija się jakby. To jest bardzo pierdoła.
Znaczy takie kurwa gówno dla debili z TikToka, ale fajne, miłe.
To jest to? To jest ten?
No.
Na TikToku widziałem, jak tu się świeciły różne te kolory i oni tak napierdali szybko i to był jakiś rekord tego.
No fajnie się, miło się to klika, nie?
Jakbyś bańkę rozbijał. Nie wiem, co to jest. Arek to kupił.
Giera, konsola do gier, przenośny konsol.
Arek to kupił.
Ej, to ma dużo gier, zobaczcie, to ma 51 gier, 21 takich, 51 gier akcji, 21 wyścigowych. Kurwa, to jest Pegasus, to jest lepsze niż Pegasus mój, który miał 9 milionów gier.
No to jest pewnie Pegasus. Generalnie jest to konsola gier retro.
To uwaga, widzowie, kurwa, prezentacja bohatera. No jest taki czterokierunkowy gałka, taka gała czterokierunkowa.
No.
Reset ten, AB po prostu jak na automatach.
Przycisk AB.
Gramy automaty, jak to mówią, kurwa. Nie ma oryginalnych gier, są tylko takich podrobione.
Wiesz co, może nagram telefonem, żeby oni coś widzieli.
Fly Jump może fajny będzie, co? O kurwa, no jak na Pegasusie gry, nie?
No.
A jak to grać?
Nie wiem.
AB, kurwa, start. O, biegnie.
Biegniesz, trzeba pewnie skoczyć.
A jak?
Nie wiem.
O kurwa, wyjebał się.
<laughs> Ale żeś skoka zajebał.
Koleś się wyjebał. Trzeba klikać, żeby się rozpędzić i skok. Kurwa, Kurwa, strącił kutasem skrącił słupek.
Zrobiłeś słupek. Słupek strąciłeś.
Jakbym był dzieckiem, to bym się cieszył z tego w chuj, nie? Ale...
No to teraz już chyba dzisiaj by się dzieci nie cieszyły z tego, to jest gówno.
No dzisiaj raczej bym się nie cieszył z tego. Ale gówno. A co mam robić? Ognia chyba unikać i ich zbierać, nie? Ale gówno. Hill Climb Racing se pobierzcie na telefon i pograjcie lepiej, nie?